Witam serdecznie, ja jestem Corentin. Już za kilka dni ruszy kolejny sezon serii DTM. Polskim kibicom kojarzy się ona z nieudaną przygodą Roberta Kubicy, który w 2020 roku wywalczył tylko jedno podium. Kilkanaście lat temu była jednak szansa na polskiego mistrza tej serii. Mógł nim być Mateusz Lisowski, o którym opowiem w dzisiejszym odcinku. Jeśli podoba Wam się moja twórczość, to zostawcie łapkę w górę i nie przedłużając zapraszam do oglądania. Mateusz Lisowski urodził się 26 lipca 1990 roku w tym samym mieście co Robert Kubica, czyli w Krakowie. Mając 7 lat rozpoczął w kartingu swoją karierę sportową. Od 2001 roku startował w kartingowych mistrzostwach Polski. W 2002 roku został wicemistrzem Polski w klasie Kadet 60. W latach 2003-2004 Lisowski startował w klasie Kadet 80. W pierwszym sezonie był drugi, a w drugim zdobył mistrzostwo. W 2005 roku został mistrzem Polski w klasie ICA A Senior, kończąc tym samym swoją karierę kartingową. Później przeniósł się do wyścigów samochodowych, gdzie jego pierwszą wyścigówką był Fiat Seicento.
Zaczynałem od kartingu. Pamiętam, jako sześcioletni chłopak tata zabrał mnie na tor, no i właśnie tam zaczęła się moja cała przygoda z motosportem. No i karting skończyłem w 2005 roku, zdobywając kilka tytułów mistrzowskich. Pierwsze moje auto wyścigowe, jakie miałem, to był Fiat Seicento, pamiętam to. To do dzisiaj.
Pierwszy sukces w karierze wyścigowej Mateusz Lisowski odniósł w 2007 roku. Wówczas został mistrzem Polski w wyścigów samochodowych w klasie H3500 za sterami Seata Leona o mocy 350 koni mechanicznych. Kalendarz tamtego sezonu składał się z 7 weekendów, z czego 4 odbyły się na torze Poznań. W 2008 Mateusz trafił do czeskiej serii Skoda Octavia Cup, gdzie, jak łatwo się domyślić, jeździł samochodem Skoda Octavia. Krakowianin był objawieniem sezonu. Zdobył jedno pole position, wygrał jeden wyścig, a sezon zakończył na 5. miejscu. Najwyżej spośród wszystkich debiutantów i najwyżej spośród kierowców spoza Czech, choć po pierwszej rundzie sezonu był liderem mistrzostw. W 2009 roku Mateusz Lisowski dopiął swego i zdobył puchar Skody Octavii. Tak jak w 2008 roku zdobył jedno pole position, ale aż 9 razy był na podium, z czego 3 razy na jego najwyższym stopniu. Ponadto dobrze sobie radził w długodystansowych mistrzostwach Polski, zajmując pierwsze miejsce w klasie trzeciej i trzecie w punktacji ogólnej. Polak wziął też udział w jednym weekendzie serii Seat Leon Germany na niemieckim torze Oschersleben. W pierwszym wyścigu był 9, a w drugim 10. W 2010 roku Lisowski był już etatowym kierowcą tej serii. Tym razem poszło mu słabo. Tylko 4 razy punktował, jeden raz był na podium w Hockenheim, a na koniec sezonu był 15 z dorobkiem 24 punktów.
Rok 2011 był dla polskiego sportu bardzo trudny. Adam Małysz zakończył karierę skoczka narciarskiego, zaś Robert Kubica uległ tragicznemu wypadkowi podczas rajdu Ronde di Andorra. Pojawiły się jednak wielkie talenty. W skokach był to Kamil Stoch, zaś w motorsporcie było ich trzech. Pierwszym był kierowca GP2 Kevin Mirocha, o którym nagrałem osobny odcinek. Choć w 2011 startował jeszcze jako reprezentant Niemiec, to jego menadżerem był komentujący F1 na Polsacie Maurycy Kochański. Drugim był nowy czołowy gracz serii Porsche Super Cup, kierowca Verva Racing Team Jakub Giermaziak. Trzecim był bohater dzisiejszego odcinka Mateusz Lisowski. Krakowianin postanowił, że będzie jeździł w serii Volkswagen Scirocco R-Cup. W niej każdy miał do dyspozycji ten sam pojazd. Volkswagen Scirocco z sześciobiegową skrzynią DSG, dwulitrowym silnikiem na biogaz o mocy 225 koni mechanicznych. Ponadto te samochody posiadały system push to pass, który zwiększał na chwilę moc silnika o 50 koni. Ten system obecnie znajduje się w bolidach IndyCar i jest odpowiednikiem DRS-u z Formuły 1. Wielu z Was może uznać, że Scirocco R-Cup to seria dla randomów. Nie jest to sprawiedliwa ocena, gdyż w 2013 roku mistrzem tej serii został pochodzący z RPA Kelvin van der Linde, który dwa razy był mistrzem ADAC GT Masters, dwa razy wygrywał 24-godzinny wyścig na Nürburgringu, a w 2023 roku wystartował w kilku wyścigach Formuły E. W latach 2004-2009 poprzednikiem tej serii był Puchar ADAC Volkswagen Polo. W 2005 roku mistrzem tej serii był późniejszy trzykrotny mistrz Porsche Super Cup i trzykrotny mistrz DTM Niemiec René Rast, a w 2009 stały gość studia Polsatów F1 Polak Maciej Steinhof. W 2010, gdy przerzucono się na Scirocco, Steinhoff zajął trzecie miejsce, po czym przerzucił się na rajdy. W tym samym roku siódme miejsce zajął drugi z Polaków, Adam Gładysz, którego syn Maciej Gładysz próbuje pójść w ślady Roberta Kubicy i zostać kierowcą Formuły 1. Starszy Gładysz postanowił na rok 2011 pozostać w Scirocco, a dołączenie Lisowskiego spowodowało, że w stawce nadal było dwóch Polaków. Kalendarz sezonu 2011 Volkswagen Scirocco R-Cup składał się z 8 weekendów na torach znanych z Formuły 1 oraz DTM. Inauguracja sezonu odbyła się na niemieckim torze Hockenheim. Już na dzień dobry Mateusz Lisowski wygrał wyścig. Podczas drugiego weekendu na austriackim Red Bull Ringu odbyły się dwa wyścigi. W pierwszym Lisowski wygrał z pole position, a w drugim zajął drugie miejsce. Kolejne trzy rundy odbyły się w Niemczech. Na leżącym niedaleko granicy z Polską Lausitzring oraz ulicznym Norisring Mateusz zajął trzecie miejsce, zaś na Nürburgringu wygrał zarówno kwalifikacje, jak i wyścig, a także wykręcił najszybsze okrążenie wyścigu.
Podczas szóstej rundy na brytyjskim Brands Hatch Lisowski był trzeci. Podczas siódmej na Oschersleben odbyły się dwa wyścigi. Pierwszy wygrał z pole position i najszybszym okrążeniem, a drugi skończył na trzecim miejscu, dzięki czemu zapewnił sobie mistrzostwo Scirocco Cup na jeden wyścig przed końcem sezonu. Finał odbył się na Hockenheimring. Choć Lisowski wywalczył pole position, to wyścig skończył dopiero na siódmym miejscu. Gdyby uplasował się w top 3, to tak jak Michael Schumacher w sezonie 2002 Formuły 1 miałby 100% frekwencję na podium. Mimo wszystko jednak Mateusz Lisowski prowadził w całym cyklu od początku do końca. Siódmy, bez wizyty na podium, był Adam Gładysz. W tamtym sezonie w Scirocco Cup gościnnie wzięło udział wielu znanych sportowców. Byli nimi m.in. Austriak Matthias Lauda, syn Nikiego, dwukrotny zwycięzca Indy 500 Holender Arie Luyendyk, czterokrotny mistrz świata WRC Finn Juha Kankkunen, znany z MotoGP Hiszpan Aleix Espargaro, a także byli skoczkowie narciarscy Niemiec Sven Hannawald oraz Austriak Thomas Morgenstern. Dominacja Mateusza była tak zauważalna, że o jego sukcesach mówiono w Teleexpressie.
Koniec sezonu w Pucharze Volkswagena Scirocco. Mistrzem tej serii już wcześniej został Mateusz Lisowski. Ostatni wyścig na torze Hockenheim był jedynym, którego Polak nie ukończył na podium. Na mecie zameldował się siódmy, wygrał Anglik Daniel Lloyd.
Cały sezon prezentowałem się dobrze, także teraz proszę usprawiedliwić raz, może nie wypalić.
Ponadto przed Grand Prix Europy 2011 był jednym z gości w studiu Polsatu, gdyż Kuba Giermaziak miał w tym czasie obowiązki w Porsche Super Cup. Mateusz dał się poznać jako skromna osoba. W pewnym momencie prowadzący studio Włodzimierz Ziętarski spytał się go, czy Scirocco Cup to przedsionek do Formuły 1. Lisowski odpowiedział, że bardziej myśli o DTM.
A w ogóle generalnie rzecz biorąc, to tak, ten Scirocco to jest taki puchar, który jest przedsionkiem do Formuły 1 w przyszłości? Powiedz tak szczerze, myślisz o tym?
Bardziej myślę o DTM i to jest niemiecka seria, więc na pewno szefowie zespołów patrzą na młodych zawodników. Wiadomo, jeśli dostałbym się do DTM, na pewno większa szansa na Formułę 1 jest.
Co więcej, pan Andrzej Borowczyk uznał, że DTM jest bardziej atrakcyjne niż WTCC, której popularność spadała, mimo iż w pewnym momencie jeździł tam nawet Sebastian Loeb.
Ale ja myślę, że to jest bardzo perspektywiczna seria. Mistrzostwa Świata Samochodów Turystycznych z różnych zresztą powodów są całkowicie serią zamierającą, cieszącą się coraz mniejszą popularnością. Natomiast DTM-y ścigają się nie tylko w Niemczech, również poza Niemcami i cieszą się ogromną popularnością.
Bo widowiskowe są niewiarygodne.
Widowiskowe są bardzo, niektóre wyścigi gromadzą nawet do 200 tysięcy ludzi, także nawet Formuła 1 może czasami pozazdrościć, więc oby Mateuszowi udało się tam dostać.
Więcej niż piłka. Trzymamy kciuki, Mateusz.
W stawce Formuły 1 na rok 2011 w Force India jeździł Szkot Paul Di Resta, który w 2010 roku wygrał DTM, a jego menadżerem był Anthony Hamilton, ojciec Lewisa. Podobną drogę przeszedł Niemiec Pascal Wehrlein. W 2015 wygrał DTM, w 2016 zadebiutował w Formule 1, a obecnie jest jednym z czołowych graczy w Formule E. Co ważne, do 2020 roku w DTM korzystano z aut Class 1, czyli de facto bolidów pod przykrywką aut turystycznych. Od 2021 seria korzysta z aut klasy GT3, które choć są łatwiejsze w obsłudze, to są tańsze i wolniejsze. W tym czasie na serii WTCC wybił się niedoszły kierowca F1, Argentyńczyk José Maria Lopez. Trzy razy zdobył mistrzostwo, dzięki czemu trafił do Toyoty w hypercarach serii WEC i zdobył dwa mistrzostwa świata oraz jedną wygraną w Le Mans. Na początku 2012 roku odbył się plebiscyt przeglądu sportowego za rok 2011, gdzie doceniono Kubę Giermaziaka. Trzeci zawodnik Porsche Super Cup z 2011 roku zajął 13. miejsce i zdobył nagrodę Odkrycie Roku. W sezonie 2012 drugim kierowcą Verva Racing Team mógł zostać Mateusz Lisowski. Ostatecznie jednak partnerem Giermaziaka został Patryk Szczerbiński, którym zachwycał się ówczesny kierowca Red Bulla, Australijczyk Mark Webber. W połowie sezonu inny polski zespół, Forge Racing, postanowił dać szansę Lisowskiemu, przy czym zrobili to tak nieudolnie, że kierowca o kontrakcie dowiedział się z telewizji. Mimo to Polak zrobił co mógł. Spośród 7 rund, do których przystąpił, punktował w 4, a na koniec sezonu był 18. Na sezon 2013 pojawiła się kolejna nadzieja na awans do Verva Racing Team, ponieważ Patryk Szczerbiński wziął udział w posezonowych testach GP3. Mimo dobrych wyników Patryk pozostał w polskim zespole, co okazało się dla niego złe w skutkach, bowiem niedługo później zniknął całkowicie z wyścigów. Na sezon 2013 Mateusz Lisowski trafił do serii Volkswagen Castrol Cup, której koordynatorem sportowym był Adam Gładysz. Kierowcy mieli do dyspozycji Golfy GTI z dwulitrowym silnikiem TSI o mocy 260 koni z systemem push to pass. Kalendarz składał się z 7 weekendów po 2 wyścigi, z czego 3 z nich odbyły się na torze Poznań. Spośród 14 wyścigów krakowski kierowca wygrał aż 7, z czego 2 podczas tego samego weekendu na słowackim Slovakia Ringu, dzięki czemu zapewnił sobie mistrzostwo serii. Pomimo kolejnego sukcesu kierownictwo Verva Racing Team nie dało mu szansy na starty w ich zespole. Co gorsza, oddalało się też marzenia na starty w DTM.
Rok 2014 był dla Lisowskiego kolejnym wyzwaniem. Tym razem startował w serii Blancpain Sprint Series. Jeździł on samochodem Audi R8 LMS Ultra w zespole WRT, z którym Robert Kubica wygrywał ELMS oraz WEC w klasie LMP2. Kolegą Mateusza w zespole był René Rast, przy czym Niemiec startował w klasie Pro, a Polak w klasie Silver. Lisowski na koniec sezonu był 12 w klasyfikacji ogólnej i pierwszy w swojej klasie. Nadzieje na czołowe serie upadły jednak na amen. Dlaczego Mateusz Lisowski nie trafił do DTM?
Nie odpowiem panu na to pytanie.
Proszę powiedzieć, kto panu powiedział.
No to może sobie pan prosić.
Tak jak w przypadku Kevina Mirochy, niski budżet nie był jedynym problemem. Przede wszystkim krakowianin nigdy nie był członkiem żadnego programu juniorskiego. Gdyby nim był, to jego kariera mogłaby wyglądać zupełnie inaczej. Swoje trzy grosze dorzuciło również kierownictwo Verva Racing Team, które wolało kisić mającego szansę na GP3 Patryka Szczerbińskiego. Warto też pamiętać, że nawet przy awansie do DTM i ewentualnym mistrzostwie szanse Lisowskiego na Formułę 1 byłyby znikome, przede wszystkim dlatego, że Polak nigdy nie jeździł bolidami jednomiejscowymi. Obecnie Mateusz Lisowski jest deweloperem i prezesem spółki Osiedle nad Stawem. Reasumując, Mateusz Lisowski, podobnie jak Kevin Mirocha czy Patryk Szczerbiński, miał papiery na ściganie się w czołowych seriach wyścigowych. Wiele czynników niezależnych od kierowcy spowodowały jednak, że do żadnej takiej serii nie trafił. Pozostaje teraz życzyć Mateuszowi wielkich sukcesów w karierze deweloperskiej. A co wy sądzicie o karierze Mateusza Lisowskiego? Czy miał szansę na Formułę 1? Piszcie w komentarzach. Na dziś to wszystko, subskrybujcie mój kanał i udostępnijcie materiał znajomym. Dzięki za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Cześć!